Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Przed nami dzisiaj mega meczyk w Lidze Mistrzów. Półfinał Barcelona kontra Liverpool. Zapewne nie jeden z Was mógłby stwierdzić, że taki byłby wymarzony finał. Jednak obie drużyny spotkały się w półfinale. W drugim półfinałowym meczu Tottenham gra z Ajaxem, czyli tutaj mamy dwie drużyny, które od samego początku były faworytami tegorocznej Ligi Mistrzów. Natomiast w drugiej parze niespodzianki, a nawet sensacje, bo Tottenham i Ajax zapewne przez niewielu były typowane do półfinału właśnie tegorocznej Ligi Mistrzów. Tak więc zaczynamy, moi kochani, meczyk karciany. Mam tutaj sześć saszetek. Zobaczymy, jak się potoczy meczyk karciany, a jak prawdziwy. Piszcie w komentarzach, jakie wyniki obstawiacie w jednym i drugim meczu półfinałowym w tej parze. Tym razem Barcelona gra u siebie z Liverpoolem, a za tydzień będzie rewanż w Anglii. Tak więc zaczynamy, moi kochani. Pierwsza saszetka, początek meczu. Wszystko liczymy za jeden punkcik. Juventus, Lyon, Monaco, Brugia, ponownie Brugia i, i mamy, patrzcie, limitkę Messiego. Mamy pierwszą kartę dla Barcelony i prowadzenie od razu. Początek meczu i już Barcelona prowadzi. Za kim jesteście, moi drodzy? Czy za Barceloną, czy za Liverpoolem? Lecimy dalej. Brugia, Monaco, Napoli, Juventus. I jest odpowiedź Liverpoolu. Mamy bramkę Fabinho. jeden jeden. I tutaj Galatasaray. Kończymy pierwszą połowę. Ostatnia saszetka w tej części meczu. Juventus, Porto, Valencia, Atletico, Manchester City i Real Madryt. Czyli obie drużyny schodzą na przerwę z remisem jeden jeden. Rozpoczynamy drugą połowę. I mamy szybką bramkę dla Liverpoolu. Początek drugiej części spotkania dwa jeden. Liverpool wygrywa z Barceloną i to u nich. Napoli, Inter, Borussia, Galatasaray i Napoli.
Paris Saint-Germain, Schalke, Atletico, Tottenham, Napoli i ponownie Tottenham. Ostatnie minuty tego spotkania. Czy jeszcze wynik ulegnie zmianie? Jest bramka dla Barcelony. Rakitic, wyrównanie. Inter, Bayern, ponownie Bayern, jeszcze raz Bayern i znowu limitka Manchester City. Czyli w meczu karcianym wynik remisowy dwa do dwóch. Czyli przed rewanżem w lepszej sytuacji byłby Liverpool. zero zero bądź jeden jeden. Taki wynik nawet oznaczałby awans Liverpoolu do finału. Tak więc czekam, moi kochani, na Wasze opinie na temat tej pary półfinałowej. Kto Waszym zdaniem awansuje dalej? No i piszcie, typujcie wyniki obu meczy. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!